Każdy twój krok jest aktywacją, przypomnieniem dla Matki Ziemi, że córka światła powróciła, że powróciła do swojego jestestwa, do autentyczności, że nie zależy jej na odgrywaniu roli, że pragnie tylko dzielić się śpiewem swojego serca, tańczyć z życiem. Córka, która wie, że starzenie się jest programem, a nie faktem biologicznym, więc zmienia mentalną strukturą zakodowaną w umyśle, by jej już nie karmić. Córka, która wie, że komórki odnawiają się nieustannie, bo ciało nie zna pojęcia czasu. Córka, która wie, że ciało zna tylko pole informacji, ciężaru myśli, które dźwigała, więc żyje, jakby dopiero się narodziła, by nieść wieczność w każdej komórce, bo jest kodem i tylko ona może go zmienić. Dlatego teraz je zmienia, by przestać się starzeć, by powrócić do naturalnego stanu, do świadomości, że jest energią, do świadomości, że jest światłem, do świadomości, że jest oddechem życia. Swoim wyglądem przejawia piękno zewnętrzne i wewnętrzne. Działa po kobiecemu, uświadomioną przez siebie mocą, z uśmiechem, który będzie wskaźnikiem, bo już raduje się przyjemnymi doświadczeniami, z radością i czułością w głosie tętni życiem. Pobiera energię z czego tylko chce, z natury, z zakupów, z miłych emocji. Przepełniona żeńską energią, niczym woda zasila wszystko, dzieli się energią, dając siłę. W rozpoznaniu z miłością, szacunkiem boskości w sobie uświadamia sobie swoją wartość. Świat potrzebuje przebudzonych kobiet, świadomych swojej boskości. W ukłonie światu wewnętrznemu będą pobłogosławione, połączone z boską obecnością i ze swoją esencją w niezliczonej ilości ziarenek piasku.
Dlatego teraz je zmienia, by przestać się starzeć, by powrócić do naturalnego stanu, do świadomości, że jest energią, do świadomości, że jest światłem, do świadomości, że jest światłem, do świadomości, że jest oddechem, do świadomości, że jest światłem, do świadomości, że jest oddechem życia. Swoim wyglądem przejawia.